Od kwietnia prowadzona jest przebudowa uszkodzonego w wielu miejscach jednoprzęsłowego mostu z drewnianym pomostem w gminie Bliżyn. Prace potrwają jeszcze do końca października, ale po upływie tego czasu mieszkańcy gminy Bliżyn, a przede wszystkim kierowcy, będą mogli korzystać z nowego, dwuprzęsłowego obiektu o konstrukcji stalowo-żelbetowej. Inwestycja sfinansowana została ze środków rezerwy subwencji ogólnej Ministerstwa Finansów oraz ze środków budżetu powiatu skarżyskiego i gminy Bliżyn.
Potrzeba remontu mostów w miejscowości Bliżyn na rzece Kamiennej w ciągu ulicy Langiewicza wynika z kilku lat obserwacji i analiz technicznych tego mostu. Z wykonanej dokumentacji wynikało wprost, że wartość robót mostu to około 2 miliony złotych. Praktycznie rzecz biorąc, ani gmina, ani powiat nie mogły sobie pozwolić na to, aby środki finansowe w tej wysokości zabezpieczyć w budżetach. W związku z tym podjęliśmy inicjatywę, aby pozyskać środki z 10% rezerwy ministra infrastruktury. Ta rezerwa mówi o tym, że w roku 2009 priorytetem była budowa mostów i okolic tych mostów, czyli powiedzmy kawałków ulic. Otrzymaliśmy na nasz wniosek kwotę 1 miliona złotych, co gwarantowało nam 50% wartości kosztorysowej. Po rozstrzygnięciu przetargu wartość wykonania mostu to 1,5 miliona złotych, z czego połowa, czyli 750 tysięcy złotych, pochodzi z 10% rezerwy, natomiast pozostałe 750 tysięcy złotych pochodzi z budżetu gminy i z budżetu powiatu skarżyskiego po połowie, czyli po 375 tysięcy na zasadzie podpisanego porozumienia między powiatem a gminą.
W wyniku przeprowadzonej procedury przetargowej najkorzystniejszą ofertę na przebudowę mostu w Bliżynie złożyła firma Banimex z Będzina. Wartość tego zadania to kwota 1,5 miliona złotych. Przebudowa mostu była konieczna ze względu na jego stan techniczny oraz na konieczność dostosowania konstrukcji pomostu do aktualnych wymogów eksploatacyjnych. Inwestycja dotyczy przebudowy jednoprzęsłowego mostu z drewnianym pomostem. W ramach przebudowy zostanie rozebrany istniejący most, w jego miejsce wbudowany zostanie nowy dwuprzęsłowy most stały o konstrukcji stalowo-żelbetowej. Na moście usytuowany zostanie jezdnia, a także ciąg pieszo-rowerowy.
Most zaopatrzony będzie także w bariery mostowe. W ramach tej przebudowy wykonanie zostanie także umocnienie dna rzeki pod mostem oraz umocnienie skarp i stożków nasypowych wraz z dojazdami do mostu. Po ostatniej rozmowie z inspektorem nadzoru wiemy, że to zadanie zakończy się zgodnie z umową, zgodnie z terminem, czyli do końca października.
Ale to nie koniec inwestycji drogowych w Bliżynie. Oprócz mostu wyremontowana zostanie również ulica Langiewicza.
Otrzymaliśmy z rezerwy ministra 1 000 000 złotych, a wydatkowaliśmy na most 750, czyli praktycznie zostało 250 tysięcy. No i w związku z tym zwróciliśmy się do pana ministra z prośbą, aby te pieniądze pozostały u nas. Bo zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Infrastruktury można realizować zadania dodatkowe, jeżeli pieniądze zostaną, ale ściśle związane z tą realizacją, na które były przeznaczone pieniądze, czy tak zwanym celem podstawowym. I to zadanie to budowa ulicy Langiewicza, czyli ulica od mostu realizowanego aktualnie do drogi numer 42. Pan minister wyraził zgodę na to, aby pozostałe środki finansowe wykorzystać na ten cel jako inwestycja towarzysząca. Po rozmowach w gminie Bliżyn z panem wójtem, przewodniczącymi Rady Gminy i przewodniczącymi komisji ustaliliśmy zakres robót. Myślę, że tak jak przewiduje się budowę mostu do końca miesiąca października, myślę, że w tym czasie wykonawcy powinni również po rozstrzygnięciu przetargu powinni również zrealizować i ulicę Langiewicza. I to będzie takie, szanowni państwo, ciekawe powiązanie, ponieważ aktualnie modernizowana jest droga numer 42 praktycznie przez całą gminę Bliżyn. Zostaje tam kawałek z Mroczkowa do Pięt i realizacja tego odcinka ulicy Langiewicza i mostu z rozjazdem na Wojtyniów i Drożdżów Sorbin no, będzie takim ładnym zakończeniem całej jakby inwestycji w tym rejonie.
Jeszcze w tym roku również mieszkańcy Lipowego Pola będą mogli cieszyć się nowo wyremontowaną drogą na odcinku od skrzyżowania z drogą gminną w Lipowym Polu do przejazdu kolejowego mierzącym około 1600 metrów zostanie wykonana za 670 tysięcy złotych nowa nawierzchnia asfaltowa.
Jest to odcinek około 1600 metrów. W pierwotnej wersji naszego planu zabezpieczone mieliśmy środki finansowe zgodnie z podpisanym porozumieniem w wysokości 0,5 miliona złotych. Gmina 250 tysięcy, powiat 250 tysięcy. Te środki finansowe po rozstrzygnięciu przetargu wystarczyły na zrobienie około 1100 metrów Drogi <clears throat> dwukrotnym dywanikiem asfaltowym od skrzyżowania Lipowego Pola Skarbowego w kierunku przejazdu kolejowego. Został odcinek około 400 metrów. Podjęliśmy wspólnie z panem wójtem rozmowę i ustalenia uwieńczone sukcesem, że zarówno powiat, jak i gmina dołożą swoje środki finansowe i dzięki temu, że zostało zawarte stosowne porozumienie, zostały wprowadzone zmiany do budżetu powiatu i zmiany do budżetu gminy. Te środki pozwolą na wykonanie całej drogi w Lipowym Polu od przejazdu kolejowego do skrzyżowania z Lipowym Polem Skarbowym, czyli konkretnie do szkoły. Oczywiście w ramach tej roboty będzie również uzupełnione pobocza, ponieważ położenie dwóch warstw dywanika asfaltowego w wielu miejscach spowodowało duże uskoki między poboczem a tą odnawianą nawierzchnią.
W starostwie powiatowym trwają przygotowania do tegorocznych dożynek powiatowych, które odbędą się 6 września w Skarżysku Kamiennej. W tym roku głównym organizatorem przedsięwzięcia jest starosta skarżyski przy współpracy z zarządem powiatowym PSL oraz gminami wchodzącymi w skład powiatu. Rolnicze świętowanie zainauguruje o godzinie 12:30 uroczysta msza święta w kościele parafialnym świętego brata Alberta, podczas której zostaną poświęcone wieńce i chleby. Po nabożeństwie korowód dożynkowy przejdzie na skwer przy ulicy Zielnej, popularne Skarżyskie Planty, gdzie rozpocznie się trwający do późnych godzin wieczornych festyn. W części obrzędowej, oprócz tradycyjnego dzielenia się chlebem, odbędą się prezentacje ośpiewania i obtańczenia wieńców dożynkowych przygotowane przez poszczególne gminy. Atrakcji nie zabraknie też w części rozrywkowej festynu. W programie przewidziano m.in. konkursy. O nagrodę starosty skarżyskiego za najładniejszy wieniec dożynkowy rywalizować będą 4 gminy. Wybrany zostanie też najlepszy ludowy zespół artystyczny i najsmaczniejsza potrawa. Ponadto poznamy zwycięzcę powiatowego etapu konkursu Piękna i Bezpieczna Zagroda, który zakwalifikował się do etapu wojewódzkiego tego konkursu. Interesująco zapowiadają się występy na scenie. Oprócz zespołów folklorystycznych, jako gwiazda wieczoru pojawi się na scenie cygański zespół muzyczny Kałe Jakha oraz zespół Stonehenge, wykonujący muzykę irlandzką. Jednym słowem zapowiada się dobra zabawa, na której nie może zabraknąć mieszkańców powiatu skarżyskiego. O szczegółach imprezy będziemy jeszcze informować, ale już dziś serdecznie zapraszamy.
W imieniu organizatorów dożynek powiatowych w 2009 roku, czyli Starostwa Powiatowego, pana prezydenta Wojcieszka, burmistrza miasta i gminy Suchedniów Tadeusza Bałchanowskiego, panów wójtów Łącznej Romualda Kowalińskiego, Bliżyna Mariusza Walachni i Skarżyska Kościelnego Zbigniewa Celskiego, pragnę wszystkich Państwa zaprosić na dzień 6 września na Skarżyskie Planty, gdzie tradycyjnie będziemy obchodzić Święto Plonów, popularne dożynki.
Myślę, że jest to również dobra okazja do tego, żeby się poznać. Poza radością i świętowaniem jest również okazja do tego, żeby się poznać, a przede wszystkim poznać naszą kulturę, nasze obyczaje i tradycje, bo to jest istotne w tym, co tworzy się dziś na terenie powiatu skarżyskiego.